Hej, hej, dzień dobry, witajcie kochani. Ja mam na imię Maciej i chciałbym wam się pochwalić jedną fajną rzeczą odnośnie mojego stylu życia. Jak przygotowuję sobie dzień i prowiant na cały dzień, a przede wszystkim do pracy. Otóż pozwólcie, że pokażę wam na kamerze. I zrobiłem sobie suróweczkę, przepyszną surówkę, jak widzicie, już spakowałem ją do pudełka. Wielowarzywna surówka ze świeżo zmielonymi nasionami siemienia lnianego. Do tego jeszcze jest czerwona fasola, którą wczoraj wieczorem ugotowałem po wcześniejszym namoczeniu przez 12 godzin i ugotowałem ją w świeżej wodzie. I teraz eksperymentuję z moim NutriBulletem, więc na wieczór przygotowuję sobie nasiona, pestki dyni. Do tego wsypię sobie trochę tych orzechów włoskich. To wszystko namoczę i wieczorem zblenduję sobie takiego proteinowego szejka z cocoa nibs, czyli z pełnym ziarnem kakaowca i do tego dodam daktyle, woda i będę miał takiego pełnowartościowego w minerały, witaminy oraz przede wszystkim zdrowe tłuszcze i dużą ilość białka proteinowego, czekoladowego szejka, którego możesz samemu sobie przyrządzić i nie musisz kupować tych takich gotowych mieszanek proteinowych. Tak więc jest to fajne przesłanie dla osób, które uprawiają sport, przede wszystkim dla mężczyzn, że możesz sobie przygotowywać takie proteinowe szejki, bogate też w tłuszcze, które są źródłem energii, pomagającym tłuszcz, który pomaga nam w dłuższych, intensywnych treningach, ale też w pracy umysłowej, prawda? Tak więc uważam, że jest to fajny, ciekawy, wartościowy przekaz dla Was. Jeżeli nie znacie innych form spożywania wysokobiałkowych szejków w naturalny sposób przygotowanych, tak jak ja je tutaj robię właśnie z orzechów i z nasion, a spożywacie gotowce w formie proszku, to wiedz, że te gotowce nie są dobre dla naszej wątroby. Ale po wcześniejszym namoczeniu ziarna, nasiona, pestki i orzechy zblendowane z czymś smacznym, to taki shake jest najzdrowszą formą, która się bardzo lekko trawi, nie powoduje żadnych wzdęć i żadnych problemów trawiennych. Ja po takich po prostu szejkach latam. Jest poranek, ja się przygotowuję, jadę do klienta do pracy, będę mu remontował jego ponad 100-letni domek wybudowany w stylu architektonicznym, w stylu wiktoriańskim i mam moc, mam na maksa potężną moc i z pozytywnym nastawieniem jadę remontować i odrestaurowywać domek mojego klienta i jestem po prostu pełen energii. Wyspałem się i oprócz stylu życia opartego o pełnowartościowe, bogate w składniki odżywcze pokarmy roślinne, Też staram się dobrze wysypiać. Dzięki temu <laughs> jestem po prostu jak latam jak rakieta, mówię wam szczerze, przekazuję to z całego serca, że naprawdę można mieć dużo energii, nie spożywając żywności odzwierzęcej. Tak więc działajcie, działajcie tak jak ja działam. Wszystkiego dobrego. Hej, pozdrawiam, cześć.